Hosanna, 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 Hosanna.
Pozdrawiam Was serdecznie. Kochani, dzisiaj czytamy dwa fragmenty Ewangelii. Pierwszy o wjeździe Jezusa do Jerozolimy, a drugi opis męki pańskiej. Nakarmione tłumy chciały porwać Jezusa i ustanowić Go królem, ale On, by tego nie dokonały, co robi? Poszedł się modlić. Gdy przybył do Jerozolimy, gdzie miał cierpieć, nie uciekał od tych, którzy go chcieli nazwać królem i w trakcie śpiewów godnych Syna Bożego prowadzili go do miasta królewskiego. Jezusa chwalą hymnami, mając palmy w rękach i nazywają go Synem Dawida. Zbawiciel pokazuje swoją moc. Chrystus pokazuje swoją moc. A znakiem ubóstwa było to, że wsiada na tego wypożyczonego osiołka. Jak różne były okrzyki. Precz, precz, ukrzyżuj go oraz Hosanna na wysokościach. Hosanna na wysokościach w tą znaną niedzielę palmową, a za kilka dni ukrzyżuj go. Jakże odmienne jest nazywanie go dzisiaj królem Izraela, a po kilku dniach wołanie: my mamy króla tylko Cezara. Jak różnią się zielone gałązki od krzyża, kwiaty od cierni. Patrz dobrze, a zobaczysz tam siebie. Może krzyczącego z tłumem na krzyż z nim, a może w Piotrze tchórzliwie wypierającym się znajomości z Panem, mimo wcześniejszych deklaracji. Kilka dni po tym wjeździe do Jerozolimy ten sam lud, który witał Jezusa palmami i okrzykami uwielbienia, teraz stoi przed Poncjuszem Piłatem i, krzyż, i, i krzyczy: na krzyż z nim. Już się tłumowi nie podobał, już zmienili zdanie. Mówił, że człowiek powinien zawsze przebaczać i sam przebaczał. Uczył, że przemoc nie jest dobrym rozwiązaniem.
I sam Jezus pokazywał czyn miłosierdzia. Zachęcał, by to nie władza i pycha dominowały w tych międzyludzkich relacjach. I z pokorą co robi? Umywa nogi swoim uczniom. Tłumaczył, że miłować to do końca i bez granic, i zawsze przyjaciół. I pokazywał, jak to robić. Odarty z szat, odarty z godności, upokorzony, pobity, wzgardzony i odepchnięty przez ludzi. Jezus umarł na krzyżu. Umarł Król. Umarł mój Król. Za mnie umarł. Kochani, rozpoczynamy ten czas wielkich dni tego tygodnia. Zatrzymajmy się. Zatrzymajmy się choć na chwilę. Popatrzmy na Jezusa. Wpatrujmy się w Jego krzyż. Popatrzmy na świętych, których mamy tak blisko. Znajdźmy czas na adorację przy grobie Jezusa, aby doświadczyć zmartwychwstania, trzeba przejść przez cierpienie i śmierć. A może i my doświadczamy tego cierpienia i śmierci. Ale wierzmy, że zawsze po cierpieniu i śmierci przychodzi zmartwychwstanie. Dziś Niedziela Palmowa. Jedenasty raz rusza już Nowohucka Droga Krzyżowa z kościoła księży Pallotynów tu na Bulwarowej w stronę opactwa cystersów, Sanktuarium Krzyża Przenajświętszego w Mogile. Chcemy nieść ten krzyż. Chcemy go nieść wraz z naszymi problemami, słabościami, ale i też z naszą historią sześćdziesięcioletnią Nowej Huty. Bo sześćdziesiąt lat temu, ponad sześćdziesiąt lat temu, właśnie tego krzyża bronili. I z tym krzyżem razem z naszym arcybiskupem Markiem Jędraszewskim pragniemy przejść tę drogę tego miasta, które miało być miastem bez Boga. Zapraszamy na dziewiętnastą trzydzieści na Bulwarową piętnaście a. Weźcie świecę jako symbol światłości Chrystusa. Przejdźmy tą drogą krzyżową. Niech będzie nas jak najwięcej. I świadczmy, że krzyż nie tylko jest symbolem śmierci i hańby, ale również jest symbolem zbawienia. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Dobrego przeżywania Wielkiego Tygodnia.